Właśnie na hali na W F-ie odbywa się wielki finał, gdzie jest pięć szkół. E, cztery to są te, które tak naprawdę wygrały nasze dyscypliny, a jedna jest dziką kartą, także zobaczymy, kto będzie wielkim zwycięzcą.
Projekt Drużyna Energii jest wyjątkowy pod wieloma względami i przyświeca mu też kilka celów, ale myślę, że najważniejszym z nich jest zachęcenie dzieci i młodzieży do podjęcia aktywności fizycznej i do zainteresowania sportem.
Jest to jedna z największych imprez w Polsce dla dzieci i młodzieży ze szkół podstawowych. W tamtym roku zdobyliśmy sprzęt sportowy typu koszulki, które prezentujemy też na sobie. Nie ukrywam, podoba mi się tutaj współpraca z ambasadorami. Też pokazują, że ta aktywność sportowa, zarówno u dzieci, jak i u tych, którzy już są reprezentantami Polski, można wspólnie to połączyć w treningu.
Inicjatywa, która zrzesza dzieciaki, pozwala im uprawiać sport, pozwala im robić to, co lubią. Szczególnie w czasie obecnym, gdzie, gdzie dotknęła nas pandemia, gdzie wszystko było pozamykane. To, co tutaj robimy, to, co tutaj dzieciaki właściwie robią, nie my, jest świetne. Myślę, że sport w każdym wieku i już od najmłodszych lat jest rewelacyjną opcją.
Fajne jest to, że te dzieciaki chcą, że są tutaj, że zaszczepiamy u nich te ducha, ducha sportu i żeby jak najwięcej tych dzieci uczestniczyło w takich zajęciach. Myślę, że więcej tylko takich projektów.
Młodzież w tym wieku jest czasami niedosportowiona, że tak powiem, a tutaj widać, że rozwinięte są dobre dzieciaki i, i tylko się cieszyć z tego powodu.
Wiemy, na jakim poziomie jest wychowanie fizyczne e, dzisiaj w szkołach. No, lekko mówiąc, nie jest na wysokim poziomie, więc każde dodatkowe zajęcia ruchowe dla dzieci to jest e, wielki potencjał na przyszłość.
Niestety w tej obecnych czasach zostaliśmy po prostu troszkę uziemieni, przez to nasza kondycja u dzieci tym bardziej spadła, gdzie jest to bardzo ważny ich etap w życiu, żeby po prostu odpowiednio się rozwijać względem przygotowania wszechstronnego, ogólnego, bo tak naprawdę to ruch to zdrowie i powinniśmy ogólną sprawność przede wszystkim u dzieci kształtować, tak jak tu się to odbywa i uważam, że takie inicjatywy to jest super opcja i tego się powinniśmy trzymać.
Przygotowaliśmy szesnaście ćwiczeń ogólnorozwojowych, cztery drużyny ambasadorów, drużyna mocy, drużyna energii, koszykówki i oczywiście piłki nożnej.
Dużo czasu spędzaliśmy, żeby ćwiczyć. Były to wysiłki, dużo wysiłku. Po tej przerwie, która była, było mniej kondycji, ale się udało.
Zwycięstwo w finale będzie na pewno dla mnie dużą motywacją do dalszych działań w sporcie, no i wiadomo, będziemy bardzo się cieszyć z tego.
Dostaliśmy się już do finału i wszyscy się bardzo cieszymy. A jak wygramy, no to na pewno będzie jeszcze większa radość i wszyscy będą zadowoleni.
Fajnie, że dzieci tak mogą rywalizować między sobą. Widać, że tutaj dzieci są przygotowane do, do tych ćwiczeń, do tych różnych konkursów, także naprawdę fajna sprawa.
Tutaj przychodząc, dzieci z różnych szkół na pewno mogą też się zaprzyjaźnić z jakimś sportem, czy to świadomie, czy nieświadomie. I mogą też zostać natchnieni taką pasją do sportu, więc myślę, że to jest naprawdę świetna taka inicjatywa i pomaga na pewno znaleźć swój sport.
Tego typu imprezy to, to fantastyczna sprawa, że, że właśnie motywujemy te dzieci do, do, takiej, do takiej pracy. Angażuje się w to mnóstwo osób i, i to pokazuje, że sport łączy i że warto, warto takie rzeczy robić.
Widzę, że, że dali z siebie wszystko, także jestem z nich zadowolony. No i zobaczymy, jaki będzie ten wynik, ale nie jest on, jakby to powiedzieć, pierwszoplanowy, natomiast była fajna zabawa i, i, i o to chyba chodzi.
Mega, mega jestem zadowolony. Moja młodzież, dzieciaczki, że tak powiem, spisały się na medale. Jestem z nich dumny. Świetnie rywalizowali, dali siebie sto procent. Widziałem po zmęczeniu, po kolanach i po tych pot, siódmych potach, które wylali, że dali siebie wszystko. Jestem mega z nich zadowolony.
Trzymamy kciuki za każdego chłopca i każdą dziewczynkę. Drużyna Energii to przede wszystkim praca zespołowa, niesamowite emocje i mnóstwo dobrej energii.